Cześć kochani, tu Iga i witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiejsze wideo jest zainspirowane filmem, który obejrzałam na YouTubie, zrobionym przez profesora Sama Vaknin. Było to wideo dosyć kontrowersyjne i tak jakby dało mi troszkę inną perspektywę na temat tego, czym jest narcystyczne porzucenie i dlaczego tak się dzieje, że narcyz zawsze nas porzuci prędzej czy później i jaka jest w tym nasza rola, również to, w jaki sposób się to często dzieje. Moi kochani, ja sobie zdaję z tego sprawę, że jeżeli przeszliście przez narcystyczne porzucenie albo przechodzicie przez to teraz, to jest to prawdopodobnie jeden z najcięższych momentów waszego życia. Ja przeszłam osobiście przez narcystyczne porzucenie i muszę Wam powiedzieć, że ten moment w moim życiu zmienił mnie drastycznie, rzucił mnie na kolana, pozbawił mnie złudzeń, sprawił, że poczułam emocje, których wcześniej nigdy nie czułam. Poczułam zwątpienie w cały świat, w ludzi. Straciłam zaufanie do najbliższych wokół mnie, do samej siebie. Przede wszystkim straciłam zaufanie do samej siebie. Dlaczego? Ponieważ w momencie porzucenia, kiedy ja nawet nie spodziewałam się, że coś takiego jest możliwe, stwierdziłam, że nie potrafię oceniać ludzi, ponieważ jakim cudem znalazłam się nagle w związku, gdzie kogoś mocno kochałam, komuś bardzo zaufałam i nagle ta osoba wbija mi nóż w plecy w najbardziej brutalny, zimny, wyrachowany sposób, jaki to tylko możliwe. I nie potrafiłam sobie wyobrazić albo zrozumieć, dlaczego ktoś, kto zawsze zakładał przez lata, bo byliśmy ze sobą kilka lat, no 4 lata ten związek trwał, że osoba, która przez 4 lata zarzekała się na wszelkie świętości, że kocha mnie nad życie i wszystko dla mnie zrobi, nagle wbija mi w tak brutalny sposób nóż w plecy i to dosłownie. Nie potrafiłam tego zrozumieć. I dopiero po przeszukaniu internetu, dopiero po miesiącach pracy nad sobą, po czytaniu artykułów, książek, zdobywaniu informacji na ten temat, zrozumiałam, że to nie było nic związanego ze mną, że to nie ja spowodowałam fakt, że ta osoba zachowała się w taki sposób, a nie inny, że to po prostu ich zaburzenie osobowości zmusiło ich do tego, aby zachować się w taki, a nie inny sposób. Ok, przejdźmy do głównego tematu dzisiaj, czyli tego, dlaczego narcyz zawsze musi nas porzucić. Mechanizm ogólny osobowości narcystycznej Z kilku źródeł wywnioskowałam albo dowiedziałam się, że ten mechanizm jest wykreowany w dzieciństwie młodego człowieka, który w wieku między 0 a 6 lat prawdopodobnie, i o tym też mówi dr Vaknin. Nie wiem, czy wiecie, aczkolwiek tak jako ciekawostka, dr Vaknin okazuje się, że sam jest narcyzem. Dlatego też człowiek się zastanawia, czy oglądanie kogoś takiego to dobry pomysł, ponieważ oczywiście mogą kłamać i to w pełni, ponieważ nie mają zbytnio hamulców i jak ja go oglądam, to mam właśnie takie wrażenie, że on jest trochę dziwny, więc właśnie jeżeli się go ogląda, to się ma wrażenie, że ta osoba nie jest na tym samym emocjonalnym poziomie albo nie ma tej samej emocjonalnej wrażliwości, co normalni, zdrowi ludzie. Ale myślę, że to dosyć ciekawe, aby obejrzeć sobie materiał, który pochodzi prosto od narcyza. Jest nieprzefiltrowany, on oczywiście studiuje to wiele lat i myślę, że mimo wszystko, bez względu na to, jaka będzie nasza decyzja po obejrzeniu czegoś takiego, czy zgodzimy się z tym, co on mówi, czy też stwierdzimy, że to absolutna bzdura, myślę, że dobrze jest poznawać inne perspektywy i dobrze jest tak jakby zapoznawać się z różnymi punktami widzenia. Dlatego ja uważam, że to jest wartościowe i polecam, także wrzucę filmik tutaj pod moim filmem i zapraszam do jego obejrzenia. Więc na podstawie informacji z filmu doktora Vaknin, a również z innych różnych źródeł, które mi się gdzieś tam udało odkryć w przeszłości, wiem, że zaburzenie narcystyczne jest zaburzeniem nabytym i dzieci nie rodzą się od razu, będąc narcyzem, nabywają tych cech w trakcie, gdy ich rodzice, a przede wszystkim matka, nie okazują im wystarczającej uwagi, nie dają im wystarczającego bezpieczeństwa emocjonalnego albo nadużywają w inny sposób swojej roli jako rodzic, czy w pewnym sensie może znęcają się nad tymi dziećmi, może rozpuszczają te dzieci za bardzo, albo robią rzeczy, które są po prostu niezdrowe dla rozwoju psychicznego dziecka. I dr Vaknin bardzo ciekawie to tłumaczy, mówiąc, że taka osoba, kiedy dorasta, kiedy osiąga dojrzałość, ciągle ma tak jakby niezaspokojone i nie do końca wyleczone emocjonalne warstwy, które właśnie to dzieciństwo pozostawiło w ich wnętrzach. I taka osoba automatycznie, może nawet bez zastanowienia i bez swojej wiedzy, to się po prostu dzieje naturalnie i instynktownie, szuka ofiary, która w pewnym sensie zastąpi im tego rodzica, tą matkę. Ta nowa matka ma w pewnym sensie pozwolić Narcyzowi, aby w pełni osiągnął w końcu swoją dojrzałość. Ponieważ jako dziecko nie miał on władzy, ponieważ jako dziecko był zupełnie zdany na łaskę rodzica, był zupełnie ubezwłasnowolniony i nie miał swojego zdania, nie mógł się bronić przed emocjonalnym lub fizycznym zaniedbaniem. Teraz jako dorosły człowiek w pewnym sensie instynktownie wyobraża sobie, że teraz będzie w stanie zmienić tę sytuację i będzie w stanie wyleczyć się. I dlatego szuka narcyz właśnie ofiary, która w pewnym sensie zastąpi im tą matkę. Narcyz teraz jako dorosła osoba wyobraża sobie, że jest w stanie kontrolować sytuację, że to on wyjdzie zwycięsko z sytuacji, gdy rodzic nie pozwolił się mu odseparować. Teraz będzie w stanie się odseparować i tak jakby dojrzeć, bo to właśnie o to chodzi, że osobowość narcystyczna to osobowość bardzo niedojrzała, to osobowość infantylna i osobowość niemalże dziecka. W tym filmie również dr Vaknin podaje dosyć ciekawy przykład, że niedawno stworzona aplikacja, gdzie mężczyźni mogą sobie stworzyć wirtualne partnerki przy użyciu sztucznej inteligencji. Mężczyźni z zaburzeniami osobowości takimi jak narcyzm, okazuje się, że po jakimś czasie interakcji z taką wirtualną partnerką, którą po prostu mają na aplikacji, która nie jest człowiekiem, tylko wymysłem sztucznej inteligencji i tak samo wymysłem tej osoby, która taką aplikację ustawia i sama sobie wybiera jakby cechy tej partnerki, że ci mężczyźni posuwają się do zachowań bardzo toksycznych i w pewnym sensie znęcają się emocjonalnie nad swoimi wirtualnymi, nieistniejącymi partnerkami. I dr Vaknin właśnie w tym momencie mówi, że to jest głównym i bardzo dużym, solidnym dowodem na to, że my jako ofiary narcyzów jesteśmy zupełnie w tej relacji nieistotni. Wskazuje to na to, że to, co się dzieje w relacji narcystycznej, to jest wewnętrzny świat narcyza i bez względu na to, jak byśmy się zachowali, czego byśmy nie zrobili, jak byliśmy by cudowni dla tego narcyza, czy po prostu nie nosilibyśmy ich na rękach, wychwalali pod niebiosa, prędzej czy później narcyz musi nas porzucić, ponieważ tak działa mechanizm zaburzenia narcystycznego. My jako ofiary narcystycznego znęcania się i porzucenia zachodzimy w głowę, co się stało, co zrobiliśmy nie tak. Dlaczego ta osoba, której daliśmy serce, której daliśmy ciało, dla której zrobilibyśmy wszystko, która wydawało się jest naszą bratnią duszą, dlaczego ta osoba wbija nam nóż w plecy? W jaki sposób zawiniliśmy? Czym sobie na to zasłużyliśmy? Prawda jest taka, moi kochani, że absolutnie niczym. To nie jest twoja wina, co ci się przydarzyło. Ty naprawdę nie miałeś z tym nic wspólnego. Byłeś człowiekiem. Oczywiście każdy człowiek popełnia błędy, nikt nie jest idealny. Mamy swoje wady, oczywiście. Ale byłeś człowiekiem, który kochał, który oddał serce, który wierzył i który został okrutnie Brutalnie zraniony. I teraz, kiedy zdajesz sobie sprawę, z kim masz do czynienia, dlaczego narcyz zachował się w taki, a nie inny sposób, teraz wiesz, że to nie ma z tobą nic wspólnego. Wiem, że to brzmi w pewnym sensie okrutnie, że jesteś dla narcyza w pewnym sensie przedmiotem i pionkiem. Taka jest prawda. Pamiętaj, że jesteś wartościowym, cudownym człowiekiem i to, co się dzieje w chorym umyśle narcyza, nie ma z tobą zupełnie nic wspólnego. I teraz od ciebie zależy, czy pozbierasz się z tego, czy będziesz w stanie zebrać siły, wolę życia, wolę do szczęścia, do miłości, do poważnego, dobrego związku i do dobrej przyszłości. To naprawdę od ciebie zależy. Co z tym zrobisz? Jeżeli masz już wiedzę, że narcyz to po prostu chory umysł zranionego dziecka, które jest poza pomocą, któremu nie jesteśmy w stanie pomóc, którego nie jesteśmy w stanie wyleczyć. Jedynie co możemy zrobić, to odsunąć się jak najbardziej, najlepiej zupełnie fizycznie i emocjonalnie, ale jeżeli nie jesteśmy w stanie tego zrobić fizycznie, to choćby emocjonalnie od takiej osoby. Staramy się wybudować mur między sobą a narcyzem i taki mur, który naprawdę będzie solidny i który będzie ciężki do przebicia. I proszę Was, kochani, teraz naprawdę to jest w Twoich rękach, żeby zacząć się leczyć. A moim zdaniem pierwszym punktem leczenia jest właśnie zrozumienie, że to nie była Twoja wina, że to Ty byłeś ofiarą i że żadna inna osoba, Miss Świata, Mister Universe, najwspanialszy aktor, aktorka, milionerzy, ludzie, którzy osiągnęli największy sukces w życiu, żadna ta osoba nie byłaby w stanie zatrzymać narcyza albo sprawić, że ten moment porzucenia zostałby w pewien sposób odsunięty lub zatrzymany. Po prostu to jest niemożliwe. To się dzieje w ich głowie. Ty po prostu tak jakby pojawiłeś się w złym czasie, w złym miejscu i po prostu miałeś pecha. I byłeś osobą, która szukała miłości i została wykorzystana. Kochani, mam nadzieję, że ta wiedza w pewnym sensie przyniesie Ci ukojenie i przyniesie Ci spokój ducha i że teraz będziesz w stanie troszeczkę bardziej mentalnie odseparować się od całej sytuacji i zacząć skupiać się na sobie samym i zacząć się leczyć, ponieważ wiem, że leczenie jest konieczne, bo przeżyłeś traumę, przeżyłeś bardzo, bardzo ciężkie czasy w swoim życiu. Skup się na tobie, zapomnij o narcyzie, a ja wierzę, że wszystko prędzej czy później naprawdę będzie dobrze. Trzymam za ciebie kciuki, wysyłam Ci mnóstwo pozytywnej energii i miłości ze szczerego serca. I do zobaczenia w następnym filmie. Mam nadzieję, że będziemy kontynuować z tym tematem i troszeczkę Wam więcej powiem o tym, czym jest porzucenie narcystyczne i w jakich etapach zachodzi. Także Czekajcie na następny filmik niedługo. Ok, kochani, do zobaczenia. Kocham Was bardzo, trzymajcie się, pa.